Dzień dobry. Z całego serca chciałam Państwa zaprosić na wirtualne targi książki Empiku. Cały weekend spędzam razem z Państwem i z fantastycznymi autorami. To jest ten moment, kiedy rano chciałam podsycić Wasz apetyt na wspólne spotkania, a to hasło podsycanie apetytu jest jak najbardziej na miejscu, bo zaczynamy od książek kulinarnych. Zapraszam na godzinę 12, wtedy Wioleta Bazłucka. Jeżeli jeszcze nie znacie jej YouTube'owego kanału Pierogi z Kimchi, no to koniecznie trzeba to nadrobić. Dla mnie książka Wiolety, o której będziemy rozmawiać, czyli Pierogi z Kimchi, koreańskie smaki dla każdego. To jest książka, która z jednej strony opowiada oczywiście o smakach koreańskich, ale też opowiada o tym, jakie niespodzianki może mieć dla nas życie. Wioleta, wyjeżdżając do Korei, nawet nie przypuszczała, że kiedyś tam zamieszka, że stworzy tam rodzinę. I proszę, jak się sprawy potoczyły, a książkę napisała taką, że po prostu zjadłam ją już oczami i nie mogę się doczekać momentu, kiedy od zajęć tych teoretycznych przejdę do zajęć praktycznych w kuchni. Dzisiaj podczas wirtualnych targów książki zrobimy takie pierwsze kulinarne kroki, więc zapraszam, żeby Państwo robili je wspólnie z nami. Powiem tak, bardzo podoba mi się w książce Wiolety to, że przeprowadza nas przez 3 stopnie wtajemniczenia, jeżeli chodzi o kuchnię koreańską. Bardzo podobają mi się też tradycje związane z tą kuchnią, na przykład jedzenie zupy urodzinowej, jak sama nazwa wskazuje, podczas urodzin, z czego się składa ta zupa urodzinowa, o czym też na pewno porozmawiamy. Bardzo lubię opowieść na temat pierwszego posiłku, który zazwyczaj się zjada po przeprowadzce. Co wtedy ląduje na stole? Odpowiedź dziś o godzinie 12. No ale nie odmówię sobie też przyjemności, żeby nie porozmawiać o całym rytuale przygotowywania kimchi. No właśnie kimchi. Ja do tej pory cały czas mówiłam kimchi uparcie, a teraz już wiem, że należy mówić kimchi, więc porozmawiamy o całym rytuale przygotowywania kimchi, który nazywa się, uwaga, kimjang. I bardzo lubię też instrukcję Wiolety, która pokazuje, że kolejny krok na przykład w przepisie należy zrobić wtedy, kiedy kapusta opada z sił. No i od razu sobie człowiek wizualizuje opadającą z sił kapustę i wie, kiedy ma przystąpić do kolejnego kroku. Zapraszam Was z całego serca, będzie zarówno łagodnie i pikantnie. Swoją drogą nie wiedziałam o tym, że Koreańczycy uważają, że pikantne potrawy pomagają lepiej radzić sobie ze stresem i rozładowują napięcie, więc takie zupy idealne na rozładowanie stresu również w dzisiejszej opowieści się pojawią. Zapraszam o godzinie 12. Spoglądam na ściągę, bo tych spotkań jest tak dużo. O 15 kontynuujemy, słuchajcie, wątki kulinarne, tym razem na instagramowym koncie Empiku, bo spotkanie z Violettą na Facebooku, na Instagramie Bartek Kieżun. Z Bartkiem nie tak dawno, no to już było dobrych kilka miesięcy temu, ale mam wrażenie, że minęło mi tak o, na pstryk. Rozmawialiśmy o książce Stambuł do zjedzenia. Kuchnia turecka za nami, a przed nami kuchnia hiszpańska. Hiszpania do zjedzenia. Przepięknie wydana książka, o której porozmawiamy.
Bartek ma za sobą podróż, która składa się z 10 tysięcy kilometrów. Przejechał je po hiszpańskich drogach. I takie najważniejsze uczucie, które mu towarzyszyło podczas podróży, to było zdziwienie. Co go najbardziej zaskoczyło? O tym na pewno porozmawiamy. Wśród przystanków naszej podróży mogę zapewnić, że pojawi się Toledo. Wszystko po to, żeby w taki wirtualny sposób spotkać się z kimś, z kim rozminęliśmy się w czasie. W tej opowieści pojawi się El Greco. No ale jest jeszcze jeden punkt, którego ja na pewno nie przeoczę, ponieważ Bartek pisze, że podczas tej podróży po Hiszpanii nauczył się robić marcepan. A ja jestem marcepoholiczką, więc muszę wiedzieć, jak ten marcepan się robi i jak ten hiszpański marcepan smakuje. Przypominam, Hiszpania do zjedzenia i Bartek Kieżun o godzinie 15 na instagramowym profilu Empiku. O godzinie 17 coś dla tych, którzy są głodni wiedzy. Wiedzy, która jest oparta na faktach. Książka zatytułowana Bioksiążka, Biologia dla niewtajemniczonych, a po drugiej stronie razem z Państwem będzie Łukasz Sakowski. To jest taka książka, która pokaże m.in. na czym polegają eksperymenty naukowe. Porozmawiamy trochę o replikacji i wyjaśnimy w bardziej uproszczony sposób, co się kryje za hasłem replikacja. Porozmawiamy o powtarzalności. Na pewno będziemy zgłębiać statystykę, no i trochę o czymś, co można nazwać syndromem chorobą noblisty. Co się kryje za tym sformułowaniem? O tym wszystkim opowiemy Państwu o godzinie 17. Wtedy Łukasz Sakowski podczas wirtualnych targów książki i jego bioksiążka Biologia dla niewtajemniczonych to jest zdecydowanie coś dla tych, którzy lubią weryfikować informacje, które czasami przypadkowo pojawiają się w sieci. I kiedy człowiek zaczyna drążyć, to okazuje się, że często powielane są bzdury. O pseudonauce też na pewno dziś porozmawiamy. A o 19, moi drodzy, no człowiek, do którego mam słabość, mówię to publicznie, Michał Rusinek. Pojawi się razem ze swoją nową książką zatytułowaną Mroczny eros. Tym razem Michał zajmuje się językiem polityki i mogę Wam powiedzieć, że w zasadzie przy okazji tej publikacji poznajemy Michała jako demaskatora, jako immunologa, który chce nam zaserwować bardzo dobrą szczepionkę przeciwko głupocie i manipulacji. Mogę też powiedzieć, że Michał w książce Mroczny eros jest takim saperem ze specjalnością rozbrajania bomb językowych. A rozbraja to wszystko śmiechem. Będziemy też wspólnie z Michałem apelować o deklinowanie posła Ziobry. To zapraszam. Michał Rusinek na instagramowym profilu Empiku o godzinie 19. Rozkład jazdy na niedzielę już jutro. Tymczasem skupiamy się na tym, co tu i teraz, a ja biegnę się przebrać i o godzinie 12 stawiam się w Empiku i czekam na Państwa. Do zobaczenia.